Ale numer. W środku też nikogo nie ma.
Oprócz nas.
Żałuję, że w ogóle tutaj weszliśmy. Ten lunapark na pewno jest nawiedzony.
Do mnie, ludziska, prędko ujrzycie największego siłacza świata, boskiego i kolosalnego mięśniowca w masce.
Ten facet też jest podobny do Dicka Van Dyke'a.
Pewnie Dick po znajomości zatrudnił wielu krewnych.
Ale zapomniał zatrudnić widzów.
Walcie śmiało, jeden bilet wystarczy, żeby obejrzeć cały występ.
Chcecie zobaczyć tego osiłka?
Mogę zobaczyć nawet osiołka.
Nie pchać się, wszyscy zdążą na występ mięśniowca. Macie czekać, tu jest kolejka.
Proszę pana, oprócz nas nikogo nie ma.
Wybacz, ale tłum tak ryczy, że nic nie słyszę.
Pan Van Dyke ma naprawdę niesamowitych krewniaków.
I jeszcze bardziej niesamowity lunapark.
Nie tylko widownia świeci pustkami, ta scena również.
Siłacz pojawi się na niej lada moment. Już pręży swoje potężne muskuły. Są olbrzymie i twarde jak balony. Błyskawicznie napina mięsień suwakowy. Przed państwem wspaniały mięśniowiec w masce!
Ależ to pan Van Dyke.
Czy nic się panu nie stało?
Bo wyłożył się pan jak długi.
Mój biznes też leży. Nie będę dłużej owijać w bawełnę dzieciaki. Lunapark zrobił klapy jak te sflaczałe balony.
To znaczy, że tutaj zawsze jest tak pusto?
Tak. Klienci nie przychodzą, a pracownicy się zwolnili. Dlatego sam prowadzę cały ten kram.
Jednego nie rozumiem. Czemu pański lunapark jest niepopularny?
Wśród ludzi krążą pogłoski, że tu straszy.
Upiór!
Ciii, tu jest i tak dość upiornie.
Skoro w tym lunaparku straszy, to dlaczego pan tu został?
Jak powiada Van Dyke, przedstawienie musi trwać.
A jak powiada Van Kudłaty, widz ma święte prawo zwiać.
W dodatku prędko, prędko, prędko.
Zaczekaj, stary. Jeśli ten lunapark jest nawiedzony, musimy zostać i pomóc panu Van Dyke'owi.
Fred ma rację, tylko my znamy się na duchach.
No jasne.
Wielkie dzięki, czujecie ducha rozrywki, dzieci.
Ja też jestem rozrywkowy. Walcie do mnie, ludziska! Oto wielki cykor kudłaty. Pół człowiek, pół kurczak.
I cykor Scooby, pełny kurczak.
Pa, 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 pa.
Poproszę o jeden bilecik. Ojej!
Wybacz, wszystkie sprzedane.
Komuś spodobał się wasz numer.
Niech nie liczy, że będę bisował.
Ta ręka chyba czegoś chce.
Mam nadzieję, że nie mnie.
Prędzej ciebie niż mnie.
Jak ty możesz tak mówić? O, ładny z ciebie przyjaciel człowieka, Scooby.
Ej, widzicie to? Ręka chce nam coś pokazać.
Może dowiemy się, dlaczego tutaj straszy. Chodźmy.
Słusznie.
Jedną chwilę. Damy mają pierwszeństwo, ale nie w tym wypadku. Ta łapa może nas wpakować w kłopoty. Mężczyzna musi iść przodem.
To bardzo miło z twojej strony, Dick.
Nie ma o czym mówić. Prowadź nas, Fred.
Dobra.
Ty nie idziesz, Kudłaty?
I ja mam śledzić jakąś upiorną łapę? Zawsze robię wszystko na własną rękę i dlatego nie ruszę się stąd ani na krok.
Ja też.
Patrzcie, tam jest ręka widmo. Chyba zamierza rzucać piłeczkami.
O, świetnie! Nareszcie mam klienta! Płacisz dychę za rzut. <laughs> Chwila! Opanuj się! Koniec rzucania! Odbiło ci, co? Lepiej weź się w garść!
I gdzie jest ta ręka?
Nie wiem, nagle zniknęła.
Trzeba ją odnaleźć.
I to jak najprędzej. Jest mi winna 25 dolców.